Pokój dobro, witam wszystkich na dwusetnym jedenastym spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i znajdujemy się w Kanadzie, w Montrealu, w katedrze pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Świata. W tej to katedrze dzisiaj odbyło się uroczyste przekazanie relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Pragniemy teraz przekazać relikwie naszych błogosławionych męczenników tutaj, w tym miejscu tak ważnym dla diecezji, w katedrze w Montrealu. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba z Strzemie, Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce.
Alors, provincial de la province de la, euh, euh, qui porte le nom de Saint euh, Jakub euh, Strzemię, euh, euh, dit par la présente.
Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat autentyczności relikwii do katedry w Montrealu w Kanadzie pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Wszechświata. Podpisał ojciec Mariusz Kozioł, prowincjał.
Alors, il transmet justement euh, les reliques de premier degré, parce qu'ils sont tirés de leur sang, euh, de bienheureux Zbigniew Strzałkowski et Michel Michał Tomaszek, et ainsi que le certificat d'authenticité de ces reliques euh, pour justement le diocèse de Montréal, pour la basilique. Euh, euh, alors, veuillez accueillir un nom de...
Przekazujemy relikwie naszych błogosławionych i wypraszają potrzebne łaski całej diecezji.
Alors, on vous donne les reliques qui intercèdent en faveur de ceux qui prient euh, et pour le diocèse aussi. <laughs>
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Alors, c'est une très grande joie pour le diocèse et de recevoir les reliques de ces saints martyrs. Et euh, la cathédrale donc les conservera euh, avec respect et euh, nous les prierons certainement pour que la foi des fidèles soit toujours maintenue et augmentée en des temps si compliqués dans la Sainte Église. Et euh, voilà, alors vraiment que nous n'ayons jamais peur de proclamer notre foi dans n'importe quel contexte euh, dans lequel nous sommes, que ce soit toujours le Christ qui soit le vainqueur.
Wdzięczny za to, że tutaj te relikwie spoczną będą przechowywane w odpowiednim miejscu i właśnie, że jest to dobre, że w takich trudnych czasach, jakich jest Kościół, mamy kolejnych orędowników i właśnie tutaj w katedrze i w diecezji Montreal będą właśnie orędownikami w różnych sprawach, które właśnie są w tej chwili ważne dla Kościoła.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy wszystkim wam błogosławią. Pokój, dobro.
Na wieki są.
Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.